Witam. W dzisiejszym odcinku powiem Wam o rozporządzeniu numer dziesięć pięćdziesiąt cztery z dnia piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, które wkrótce zacznie obowiązywać i zastąpi obecnie obowiązujące rozporządzenie numer pięćset sześćdziesiąt jeden oraz sto sześćdziesiąt pięć. Parlament Europejski i Rada Unii Europejskiej, uwzględniając wszystkie te instytucje, które są poniżej, doszło do wniosku, że trzeba zmienić aktualne przepisy, między innymi po to, aby poprawić warunki pracy kierowców oraz uczciwe warunki prowadzenia działalności dla przedsiębiorstw transportowych, utworzenie bezpiecznego, efektywnego i społecznie odpowiedzialnego sektora transportu drogowego, w którym zostanie zapewniona, zapewniona niedyskryminacja i który będzie przyciągać wykwalifikowanych pracowników. Czyli zauważyli, że brakuje pracowników, kierowców i chcą poprzez zapewnienie niedyskryminacji ich przyciągnąć. Niżej możemy przeczytać, że aktualne przepisy są niejasne, jeśli chodzi o tygodniowe okresy odpoczynku, miejsce takiego odpoczynku oraz przerwy w pracy w załodze kilkuosobowej. Problemem jest również brak przepisów dotyczących powrotu kierowców do domu i prowadzi to do rozbieżnych interpretacji i praktyk w zakresie egzekwowania przepisów w państwach członkowskich. Czyli na przykład takie państwa jak Polska, które nie yy, sprowadzają swoich ciężarówek co osiem tygodni do kraju. Stwierdzono, że niespójne i nieskuteczne egzekwowanie unijnych przepisów socjalnych wynika głównie z niejasnych przepisów oraz nieefektywnego i nierównego wykorzystania narzędzi kontroli oraz niewystarczającej współpracy administracyjnej między państwami członkowskimi. Nieefektywne i nierównomierne wykorzystanie narzędzi kontrolnych polega na tym, że starsze tachografy nieinteligentne nie posiadają modułu D S R C. W związku z tym służbom schodzi dużo więcej czasu skontrolować starszy samochód niż samochody wyprodukowane po piętnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Żeby spełnić ten punkt, wprowadzono właśnie obowiązkową wymianę tachografów w ruchu międzynarodowym. Do tej pory prawo nigdy nie działało wstecz. Jeśli samochód nie był wyposażony w latach jego produkcji w rejestracji w dane urządzenie, nikt nie wymagał, aby po kilku latach czy tam kilkunastu trzeba było mu wymienić na przykład układ wydechowy, żeby spełniał normę Euro sześć. Mam tutaj ciekawy artykuł w którym będzie ciekawa statystyka, którą Wam za chwilkę pokażę. Z danych C E P I K u wynika, że najwięcej ciągników samochodowych było zarejestrowanych z dwa tysiące jedenastego roku, ponad trzydzieści tysięcy. Następnie z dwa tysiące szesnastego roku ponad dwadzieścia cztery tysiące sztuk, dwa tysiące dwunastego roku ponad dwadzieścia trzy tysiące. Statystyka pochodzi co prawda z dwa tysiące dziewiętnastego roku, jednak pokazuje to, że jeśli ktoś chciał mieć starszy tachograf jednosygnałowy, sprowadzał samochody właśnie z dwa tysiące jedenastego roku lub dwa tysiące dwunastego. Głównie z takich krajów jak Niemcy. Choć nie tylko. Również z Francji. Niestety absurdalnych zmian jest w tych przepisach dużo, dużo więcej. Poza szczytnymi ideami niewiele mają one wspólnego z rzeczywistością. Na przykład możemy znaleźć taką informację, że kierowcy, którzy wykonują długodystansowe międzynarodowe przewozy drogowe rzeczy, spędzają dużo czasu poza domem. Obecne wymogi dotyczące regular-, regularnego tygodniowego okresu odpoczynku mogą niepotrzebnie przedłużać te okresy. Wskazane jest zatem dostosowanie przepisu dotyczącego regularnych tygodniowych okresów odpoczynku w taki sposób, aby kierowcom łatwiej było wykonywać międzynarodowe przewozy drogowe zgodnie z przepisami i wracać do domu na ich regularny tygodniowy okres odpoczynku oraz wykorzystać pełną rekompensatę za wszelkie skrócone tygodniowe okresy odpoczynku. Zważywszy na różnicę między przewozem osób a przewozem rzeczy, możliwość ta nie powinna dotyczyć kierowców, którzy wykonują przewozy osób. Tutaj moje pytanie, w czym są gorsi, gorsi kierowcy autobusów i czy im się nie należy również powrót do domu? Nie mam pojęcia, kto takie coś wymyślił. Czyli zmiana przepisów ma polegać na tym, aby przepisy socjalne w transporcie drogowym były jasne, proporcjonalne, adekwatne oraz łatwe do stosowania i egzekwowania. Przepisy mają również poprawić warunki pracy kierowców oraz w szczególności zapewnić niezakłóconą i sprawiedliwą konkurencję między przewoźnikami. W jaki sposób, wprowadzając taki idiotyczny zapis, chcą oni to skutecznie wprowadzić w życie?
Tutaj kolejny dowód na to, że przepisy tworzą osoby oderwane od rzeczywistości, które z transportem nie mają kompletnie nic wspólnego. Z myślą o propagowaniu postępu społecznego należy określić, gdzie można wykorzystać tygodniowe okresy odpoczynku, tak by kierowcom zapewnione zostały odpowiednie warunki odpoczynku. Jakość zakwaterowania jest szczególnie ważna podczas regularnych tygodniowych okresów odpoczynku, które kierowca powinien spędzać poza kabiną pojazdu w odpowiednim miejscu noclegowym na koszt przedsiębiorstwa transportowego jako pracodawcy. Aby zapewnić dobre warunki pracy i bezpieczeństwo kierowców, należy doprecyzować wymóg, by kierowcy mieli zapewnione wysokiej jakości i dostosowane do obu płci zakwaterowanie do wykorzystania regularnego tygodniowego odpo- okresu odpoczynku, jeżeli ma on miejsce z dala od domu. Tutaj nasuwa się kolejne pytanie, dlaczego według urzędników jakość zakwaterowania jest ważna tylko podczas tygodniowego okresu odpoczynku, a kompletnie nie interesują się, w jakich warunkach odpoczywacie po na przykład piętnastu godzinach pracy, czy to jest w ciągu dnia, w ciągu czterdziestu stopni Celsjusza na parkingu. Tutaj kolejny przepis, który zachęci młodych kierowców do wsiadania za kierownicę, do robienia uprawnień, świadectwa kwalifikacji, między innymi okresu regularnego tygodniowego odpoczynku oraz dłuższych okresów odpoczynku nie będzie można spędzać w pojeździe ani na parkingu, ale wyłącznie w odpowiednim miejscu zakwaterowania. Komisja przeanalizowała już, w jaki sposób zachęcać do tworzenia wysokiej jakości parkingów, które będą bezpieczne i chronione. Teraz moje pytanie, kto zainwestuje potężne pieniądze w budowę parkingów, bazy noclegowej, z której kierowcy będą korzystali tylko raz w tygodniu? Zmienione wytyczne T E N T, czyli Transeuropejskiej Sieci Transportowej, przewidują powstawanie parkingów przy autostradach co około sto kilometrów. Teraz pytanie, w którym miejscu, w jakim hotelu macie odebrać tygodniowy okres odpoczynku, skoro te parkingi dopiero będą tworzone, a w zasadzie są przewidywane, czyli nawet nie są wyznaczone dokładne miejsca, dokładne lokalizacje powstania takiej bazy noclegowej. Efektywność kosztowa, egzekwowanie przepisów socjalnych, szybki rozwój nowych technologii i digitalizacja w całej gospodarce Unii oraz potrzeba zapewnienia równych szans wszystkim przedsiębiorstwom w międzynarodowym transporcie drogowym sprawiają, że konieczne jest skrócenie okresu przejściowego przewidzianego na zainstalowanie tachografów inteligentnych w zarejestrowanych pojazdach.
Innymi słowy, została wprowadzona data końcowa i tylko do tej daty będziecie mogli korzystać z tachografów, które są aktualnie zamontowane w waszych ciężarówkach. Przepis ten skutecznie zablokuje możliwość trzymania starszych samochodów i zmusi firmy transportowe do wymiany tachografów na tachografy inteligentne. W celu zapewnienia, aby kierowcy, przewoźnicy i organy kontrolne jak najszybciej zaczęli czerpać korzyści z tachografów inteligentnych, w tym z automatycznego rejestrowania przez nie przekroczeń granic, istniejącą flotę pojazdów należy wyposażyć w te urządzenia w odpowiednim terminie po wejściu w życie szczegółowych przepisów technicznych. Taki termin powinien zapewnić wystarczający czas na przygotowanie. Szczerze, nie mam zielonego pojęcia, jakie korzyści osiągną przewoźnicy z wymiany tachografów na tachografy inteligentne. Jedynie co osiągną, to potężne koszty, które będą się wiązały z wymianą tych tachografów. Dla kierowców została wymieniona tylko i wyłącznie czynność automatycznego rejestrowania przez nie przekroczenia granicy. Innych korzyści również nie widzę. Do dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Komisja sporządzi i przedłoży Parlamentowi Europejskiemu i Radzie sprawozdanie z oceny wykorzystania w państwach członkowskich systemów jazdy autonomicznej. W sprawozdaniu tym zwraca się szczególną uwagę na potencjalny wpływ tych systemów na przepisy dotyczące czasu prowadzenia pojazdu i okresów odpoczynku. W stosownych przypadkach sprawozdaniu temu towarzyszy wniosek ustawodawczy dotyczący zmiany niniejszego rozporządzenia. I teraz nasuwa się pytanie, co oni znowu kombinują? Być może samochody, które mają dodatkowe wyposażenie w postaci asystenta pasa ruchu, awaryjnego hamowania, tempomatów adaptacyjnych. Kierowcy poruszający się takimi samochodami może będą mieli wydłużony czas jazdy. Widząc takie zapisy jak samochody autonomiczne, systemy autonomiczne, nie świadczy to dobrze. Raczej sami spodziewają się tego, że będzie jeszcze większy odpływ kierowców, że będzie ich jeszcze mniej wraz z przechodzeniem ich na emerytury. Już nie wierzę, że zmiana przepisów spowoduje napływ młodych Niemców, Polaków, Hiszpanów. Także dzisiaj bez happy endu branżę transportową czekają bardzo trudne czasy, a w szczególności rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i wiele firm może się pozamykać i nie przetrwać wymiany tachografów. Na dziś to wszystko. Szerokości.